Witam serdecznie, kochani, spod znaku Lwa w tym czytaniu kart Tarota, jak i trochę horoskopie na sprawy finansowe, materialne do końca nie bieżącego, ale też i przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc praktycznie prawie półtora roku tutaj będziemy omawiali. Moi drodzy, zaczniemy od tego rysu astrologicznego, moje drogie lwy. I takim jednym wpływem, który będzie cały czas się utrzymywał przez całość tego okresu, jest Saturn, który jest w rybach. I lwy to oznacza, że tak naprawdę trzeba troszkę tak więcej dyscypliny będzie w tym czasie stosować w waszym przypadku lwy, jeżeli chodzi szczególnie, może nie do prywatnych waszych finansów, ale do finansów wspólnych. Co można rozumieć jako finanse wspólne? No domowy budżet najczęściej, tak? Najczęściej to jest to, <laughs> chyba że, kochani, jesteście gdzieś osobą, która ma jakieś, jakiś wpływ na finanse, nie wiem, jakiejś spółki, czy, czy może jakiejś innej firmy, no to wtedy ewentualnie to też jest brane pod uwagę, ale jeżeli macie jakieś wspólne finanse, najczęściej właśnie budżet domowy, to wtedy warto popatrzeć, czy tutaj te pieniążki gdzieś, no może się nie rozłażą na takie rzeczy, na które nie powinny, nie? Warto, warto tą taką dyscyplinę zarzucić, może jakiś też w tej, w ramach tej dyscypliny jakiś sposób, system opracować tego, jak, nie wiem, wspólnie oszczędzacie, jak wspólnie ile wpłacacie na dane, dane rzeczy, kto się czym zajmuje i tak dalej, i tak dalej, bo niekoniecznie chodzi o to, że te pieniądze uciekają, ale na przykład może nikt nie jest takim głównym desygnowanym na przykład, który ma opłacać, nie wiem, czynsz, tak? Albo zajmować się opłacą rachunkami i tak dalej, i tak dalej. Także no, ten okres właśnie nadchodzących miesięcy nie sprzyja specjalnie braniu kredytów. Nie, nie sprzyja braniu zobowiązań. Ja nie, znacz, ja nie mówię tutaj, że to oznacza, że nie macie tego zupełnie robić. Wiadomo, jeżeli jest jakiś plan, a o planach będziemy tutaj mówić, bo zaraz będziemy stawiać karty już Tarota na wasze działania, potem na najważniejszą tutaj, wasz, najważniejsze przedsięwzięcie finansowe także. Jeżeli myślicie, że jeszcze na razie nie macie takiego przed sobą, no nie martwcie się, półtora roku to jest kupę czasu, na pewno się jakiś pojawi. A potem jeszcze będziemy pytać o sprawy takie zewnętrzne, na które no nie za bardzo będziecie mieli wpływ, ale trzeba będzie sobie z nimi radzić, albo z nich skorzystać. Moi drodzy, no tu oznacza, że nie jest tak, że nie macie brać tych kredytów, ale też żebyście wtedy większą skrupulatność do tego przykładali, może też tak bardziej się zastanowili, czy naprawdę tu powinienem, czy powinnam coś takiego robić. Kolejny wpływ jest to wpływ Jowisza, który będzie w Bliźniętach do czerwca przyszłego roku.
I tutaj akurat, tak jak wiecie, macie tą dyscyplinę w, w tym wspólnym budżecie, to ten czas także sprzyja wspólnym ewentualnym inwestycjom, wspólnym e, przedsięwzięciom finansowym, e, podejmowaniu czegoś, co wiąże więcej osób, tak? Jeżeli jest jakieś takie przedsięwzięcie, może robicie coś właśnie z mężem, z żoną, e, <clears throat> nie wiem, może z rodzeństwem też się czegoś takiego podejmujecie, to będzie szło łatwiej. Fakt, że wtedy warto połączyć te dwa wpływy, o których tutaj mówimy i moi drodzy, też, żeby była jasna czystość i też jasność tego, gdzie kto na co te pieniądze wydaje, tak? Czy jak to wykorzystuje. Jakieś spółki i wspólne działania z jakimiś partnerami finansowymi tutaj także się pod tym kryją. I później Jowisz przechodzi do znaku Raka i to jest od czasu czerwca przyszłego roku, już potem dalej, na pewno na całość tego okresu, który obejmuje tutaj wróżba. I moi drodzy, to jest takie troszkę też nawiązanie już nawet do tego, co zostało powiedziane. Jeżeli faktycznie planujecie jakieś większe zakupy, planujecie wziąć jakieś zobowiązanie finansowe na siebie większe, kredyt, czy, czy może też zakup czegoś dużego po prostu, to także jest zobowiązanie. Moi drodzy, warto najpierw pozamykać te rzeczy, które mamy, tak, żeby potem otwierać nowe rzeczy. Czyli nie ciągniemy kilku srok za ogon, staramy się też właśnie nie mnożyć takich zobowiązań ponad nasze siły. To jest takie dość oczywiste stwierdzenie, ale najwyraźniej w tym czasie warto to o tym bardziej pamiętać. No dobrze, przejdźmy do już czytania właściwego. Zobaczmy, co tu karty mówią o waszych konkretnych działaniach, tak? O waszych konkretnych działaniach, czy, czy będą przynosić rezultaty i na co ewentualnie tutaj wy powinniście uważać. Jeżeli uznacie te rady za pomocne, jeżeli uznacie te, które będą jeszcze rady też za interesujące, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję. Ale moje drogie lwy, mamy tutaj w sumie kilka rad, kilka rad, tak? Pierwsza rzecz, którą tutaj karty przedstawiają, to jest to, żeby obawa przed ewentualnym niepowodzeniem, tak? Obawa przed ewentualnym niepowodzeniem nie powstrzymała Was przed działaniem. To jest tak naprawdę ta główna rzecz, która tutaj, o której tutaj karty mówią.
Karty wskazują, właśnie mamy, te, mamy kartę Księżyca, mamy kartę Diabła. E, właśnie te karty razem wskazują na coś takiego, że jeżeli faktycznie, nie wiem, macie jakiś e, ambitny nawet, albo mniej ambitny plan, przedsięwzięcie przed sobą i tak sobie myślicie, no dobra, e, ja wiem już, ja troszkę wiem, ja znam trochę lwów, ja wiem troszkę, jak umysł lwa działa, odrobinkę, przynajmniej e, tych lwów, które, którzy oddają się tej lwi, e, lwiej natury. E, bardzo łatwo przychodzi Wam wypunktowanie tych rzeczy, które mogą być problemem, mogą być jakimś, jakąś przeszkodą. No i okej, to z reguły takie analityczne podejście jest całkiem dobre, ale może stać się, pro, może stać się problemem, jeżeli no, powstrzymuje Was przed zrobieniem kroku, przed zrobieniem czegoś, tak? Tutaj, moi drodzy, karty sugerują troszkę więcej odwagi, troszkę więcej takiego poczucia, że będzie dobrze, tak? Że się to uda, że jest to, że Wy macie może rację. <clears throat> Moi drodzy, i to, na to przedsięwzięcie, na które Wy wpadliście, ten pomysł, który macie, jest warty no, podjęcia, tak? I moje drogie lwy, tutaj faktycznie Tutaj faktycznie warto to robić, warto iść do przodu i nie dać się właśnie zwieść samemu sobie niejako, nie? Bo załóżmy, chcecie, myślicie nad zmianą pracy, ale pojawiają się takie myśli, a może jeszcze nie teraz, może za miesiąc, może do końca roku jeszcze będę, tak? I tak dalej, i tak dalej. Nie dlatego tak mówicie, bo macie jakieś naprawdę takie racjonalne, konkretne powody, tylko że pojawiają wam się no takie obawy, że no okej, zacznę, a potem nie znajdę niczego, nie? Albo nie wiem, jak się do tego, do, jak się do, za to zabrać. Więc tutaj, żeby to was nie przytłaczało nawet, i żeby się, no okej, może troszkę przytłaczać, ale chodzi o to, żeby to przezwyciężyć, to przytłoczenie. Kolejną radą, bardzo taką prostą, jest tutaj to, że mamy siódemkę mieczy. Przy waszych konkretnie, kochani, działaniach, czyli na przykład chcecie coś kupić, chcecie coś sprzedać, chcecie podjąć pracę za granicą, załóżmy, tak? Siódemka mieczy niestety wskazuje, że przy takich działaniach, tak, ktoś będzie mógł próbować, no, was na przykład oszukać. Więc w tym wypadku szczególnie no, jest taka prosta rada wiążąca się z tym, żeby no, nie podejmować takich szemranych działań. Nie? Ja wiem, że wy, wy nie podejmujecie szemranych działań, żeby nie było, ale no wiecie, czasami kusi nas, bo chcemy kupić coś, tak? I widzimy, że w sklepie tym takim totalnie oficjalnym tam jest cena taka, a ktoś gdzieś tam oferuje na jakimś, wiecie, jakimś portalu internetowym, oferuje nigdy nie używany, wiecie, tak samo zapakowany jak był, ale ten sam produkt, ale cenie dwukrotnie niższej. I to jest taka, takie kuszące, żeby z tego skorzystać. W tym wypadku radziłbym jednak tego nie robić, lwy, tak? Siódemka mieczy mówi, że takie osoby mogą się pojawić na waszej drodze. Tak samo jak mówiłem, na przykład rzuciłem przykład e, szukania pracy za granicą. Dużo się słyszy o właśnie takich ofertach, które niekoniecznie się okazują dobre, okazują się nawet czasami po prostu najzwyklejszym w świecie, najzwyklejszą w świecie ściemą, więc tutaj też ja nie mówię, żebyście nie podejmowali tego typu działań, tak? Ale żebyście też konkretnie prześwietlili ewentualnego sprzedawcę, ewentualną osobę, która takie rzeczy proponuje. Dobrą zasadą jest taką, że jeżeli widzicie, że coś jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, prawdopodobnie właśnie prawdziwe nie jest. I w tym wypadku warto, warto mieć to na uwadze. Za to, moi drodzy, jeżeli już się czegoś podejmujecie, to karty mówią, że najlepszą drogą do tego jest robienie tych rzeczy naturalnie. Co to, co tu karty rozumieją przez to? Jeżeli faktycznie na przykład takim waszym działaniem jest staranie się o podwyżkę w pracy, czy staranie się o awans w pracy, tak? I moi drodzy, jak do tego podejść? No, musicie zapytać, nie mówię, że szefa od razu, ale po prostu dowiedzieć się, jak działa na przykład w waszej korporacji ten proces, ten proces awansowania. I czasami jest, na przykład w korporacjach tak jest, że, ma, że są rozpisane te procesy, tak, że trzeba tutaj się zgłosić, że trzeba mieć jakiś tam staż wyrobiony i tak dalej, i tak dalej. I właśnie tego typu droga na to wychodzi, że będzie faktycznie, jeżeli się jej podejmiecie, to ona przyniesie sukces, nawet taki dość duży, duży, duży sukces. Czyli robimy rzeczy tak jak należy, naturalnie, nie przyspieszamy rzeczy, nie kombinujemy. Tutaj raz jeszcze właśnie ta siódemka mieczy może czasami także na to rzutować. E, moi drodzy, jeżeli coś chcecie, zobaczcie, jaka jest ta najpro, taka najbardziej oczywista, prosta droga do tego, jak to się powinno robić, tak? Bez właśnie żadnej tam kombinatoryki. I idźcie tą drogą. Ja wiem, że to jest, brzmi banalnie prosto, ale no najwyraźniej najwięcej, najwięcej tego dobrego z tego da się wyciągnąć. I jeżeli tak podejdziecie do tego, to będzie tutaj to gwarantem sukcesu, czyli nie przez dogadanie tam, wiecie, kolegi, koleżanki, szwagra, jakąś tutaj zrobić myk, żeby coś się udało. Nie, tą taką najbardziej prostą, oficjalną drogą idziemy do przodu i to będzie najwyraźniej najlepszym rozwiązaniem, tak? Najlepszym, najlepszym rozwiązaniem, czyli najpierw najważniejszym takim wyzwaniem by było samemu dowiedzieć się, moi drodzy, Jaka jest ta właśnie taka najbardziej naturalna droga do, do zrobienia czegoś, tak? Do osiągnięcia czegoś. I wtedy pójście tą najbardziej taką najbardziej oczywistą, prostolinijną drogą, okazuje się, że to będzie najlepsze, najlepsze przedsięwzięcie i najlepiej wyjdzie. Teraz zobaczmy, jak będzie działało to wasze najważniejsze przedsięwzięcie. I moi drodzy, ja mam tutaj znowu taki, wchodzimy w taki pewien schemat, bo znowu jest karta diabła, tutaj jest giermek mieczy, rycerz mieczy. E, moi drodzy, ja mam wrażenie, że wam najtrudniej będzie się zabrać do tego. E, mówię, jeżeli jeszcze nie macie jakiegoś takiego przedsięwzięcia, nie wymyśliliście, co to mogłoby być, to nie martwcie się, ono jeszcze się pojawi, ono się wykluje wam na przestrzeni tych nadchodzących miesięcy. E, oczywiście na miarę no, tych waszych działań, które ogólnie nawet myślicie, że mogą mieć miejsce, ale, ale coś poważniejszego się pojawi i będziecie mogli z perspektywy czasu widzieć, że to o to chodzi. E, moi drodzy, widzę, że najtrudniej będzie Wam się do tego zabrać. Mamy kartę diabła, giermka mieczy i rycerza mieczy. I teraz tak, to samo w sobie daje prostą, e, proste stwierdzenie. Giermek mieczy wskazuje, że okej, na starcie, tak, jeżeli się do tego będziecie zabierali, sytuacja wygląda, e, może wyglądać na troszkę problematyczną, będą jakieś przeszkody. Znowu to, co praktycznie mówiliśmy tutaj. Te dwie rzeczy czasami, e, nawet stosunkowo często w tym rozkładzie się e, uzupełniają i to faktycznie ja bym wiązał ze sobą, bo tutaj są te rzeczy, które wy podejmujecie, a tutaj jest to najważniejsze działanie, przecież to jedno e, dotyczy także drugiego. I tutaj, moi drodzy, początkowo wydaje się, że jest jakiś problem, jest jakaś trudność i, moi drodzy, to może Was powstrzymywać przed podjęciem tego działania. Ale im dłużej zwlekacie, tym będzie gorzej. Tak? Nie będzie tak, że nie będzie to nieosiągalne, ale, ale będzie po prostu trudniej. Więc no, w tym wypadku bym powiedział, że jeżeli podejmujecie się jakiegoś takiego działania, to zdecydowanie lepiej zacząć szybciej. Tak? Zdecydowanie lepiej zacząć szybciej, moje drogie lwy, czyli nawet jeżeli Nawet jeżeli, załóżmy, takim działaniem, takim krokiem jest może przejście na emeryturę, tak? Taki przykład, który mi teraz zaświtał, jak stawiałem karty jakiś czas temu dla raka i tam radą było, żeby lepiej poczekać, tak? Żeby wziąć to na spokojnie. Ale u Was, lwy, widzę, że bardziej tu karty skłaniają się, że jeżeli mówimy na przykład o takim no, takiej sytuacji, to podejście szybsze byłoby lepsze, więc jeżeli jest możliwość troszkę szybciej przejść na emeryturę, to najwyraźniej będzie to łatwiejsze. Mówię, nie będzie nie do wykonania potem, tak, będzie pewnie, oczywiście, że będzie do wykonania, ale będzie to jakoś z jakiegoś powodu trudniejsze. Tak samo tutaj, jeżeli właśnie, moi drodzy, myślicie nad tym, żeby zmienić pracę. Wiadomo, szukanie nowej pracy zawsze jest takim etapem w życiu, który nie jest przyjemny, jest to irytujące, jest to stresujące i tak dalej. Tutaj, moi drodzy, ważne jest, żeby nie zwlekać i o dziwo mamy tutaj kartę trójki denarów, mamy rydwan. W momencie, kiedy ruszycie z tym swoim przedsięwzięciem, tym najważniejszym swoim krokiem, myśląc, że może być to problematyczne do tego stopnia, żebyście z tym zwlekali, kiedy już zaczniecie robić te pierwsze kroki, okaże się, że w żadnym wypadku nie jest to aż tak trudne, tak? Że jest to wręcz przeciwnie, jest to stosunkowo łatwe, idzie bardzo sprawnie. Ten rydwan mówi, że bardzo szybko się uda, czyli jeżeli faktycznie takim najważniejszym waszym przedsięwzięciem by było e, znaleźć nową pracę, e, to wydaje się, lwy, że pójdzie ona stosunkowo szybko. Im szybciej zaczniecie, później po prostu będzie to trudniejsze. Tak, będzie to trudniejsze, czyli te nadchodzące miesiące temu sprzyjają. Im dalej potem do końca przyszłego roku to będzie po prostu no, mniej, mniej opłacalne dla Was może też na przykład. Dobrze, zobaczmy, co tu karty mówią o, o, o waszej, o waszej sytuacji takiej troszkę niezależnej od tego, od tego jak, no, jak wy działacie, tak? Czy są jakieś po prostu zagrożenia z boku, czy coś takiego. I moi drodzy, mamy tu zdecydowanie, mamy zdecydowanie kilka spostrzeżeń. Trójka mieczy i rycerz, i, i rycerz mieczy. Kochani, jeżeli widzicie, że w pewnym momencie pojawia się taka sytuacja, która zmierza i w waszym przeczuciu ona zmierza w kierunku no, jakiegoś problemu. Ja zaraz wytłumaczę dokładnie, o co chodzi. Bardzo możliwe, że to się wydarzy. Więc lwy, na przykład takim prostą, prostą rzeczą, którą by można było pod to podciągnąć, jest sytuacja, że jakiś sprzęt u was troszkę już dogorywa w domu. Tak? Widzicie, że ten samochód, no tam już dziura na dziurze, w nim karoseria odpada, wszystko po kolei się psuje i dochodzi do was taka myśl, że no okej, na przestrzeni tych nadchodzących miesięcy On już tam wyzionie ducha, nie? <laughs> Prawdopodobnie macie rację, znaczy na, prawie na pewno macie rację. Tak samo jeżeli na przykład w waszej pracy pojawia się taka myśl, że tam coś powolutku, e, powolutku zmierza w kierunku czegoś e, niesprzyjającego wam konkretnie, nie wiem, ktoś może się wzbogacać, ale wam akurat to nie będzie wspomaga-, pomagało, to też zapewne w tym okresie, tak, nadchodzącym, faktycznie może dojść do sytuacji, która może być dla was problematyczna. Więc jeżeli macie takie przeczucie, jeżeli widzicie, że taki okres nadchodzi i to też trwa, tak samo jak ten samochód, on będzie się rozpadał, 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 aż się rozpadnie, tak tutaj na przykład właśnie ta sytuacja w pracy, ona też może być problematyczna, problematyczna coraz bardziej, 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 aż też siądzie. Ja nie mówię, że to dokładnie się wydarzy u was, to dokładnie ten przykład, ale tego typu sytuacje ja bym był wyczu- miał wyczucie na nie, bym patrzył na nie. Jeżeli na, wy widzicie i tak troszkę widzicie, że coś nie ma przyszłości po prostu, to pewnie macie rację, tak? Moi drodzy, patrzymy dalej. E, mamy króla pucharów, mamy asa denarów. To akurat jest bardzo fajne, bo widzę, że będzie przynajmniej jakaś jedna okazja, na którą wy pewnie, wy ją jakoś, e, może przypadkowo, ale napotkacie na nią, tak? E, I ona się pojawi i wy będziecie zadowoleni, jak sobie z nią poradziliście i dzięki temu wy dostaliście jakąś jakiś plus, tak? Jakiś bonus. Ja nie mówię, że bonus z pracy, ale w sensie, że coś udało Wam się dzięki temu uzyskać. Czyli załóżmy przez za, za sześć miesięcy przeglądacie jakieś gdzieś tam oferty i widzicie, nie wiem czego, bo chcecie może coś tam kupić, ale jeszcze nie jesteście na to pewni, tego pewni i patrzycie, o, tutaj jest, jest fajna okazja i zobaczmy, czy ja z niej skorzystam. Jeżeli weźmiecie tylko pod uwagę to, że to nie jest jakaś szemrana, nie? Zbyt piękna, żeby była prawdziwa okazja, to faktycznie uda Wam się coś uzyskać. To takie ułożenie króla pucharów z asem denarów w tym wypadku także może oznaczać to, że po prostu rzucony wam będzie, rzucona wam będzie taka szansa do uzyskania czegoś, może nawet, nie wiem, państwowo, tak, czy budżetowo, czy z jakiejś instytucji po prostu będzie możliwość skorzystania z jakiegoś, nie wiem, programu, czy czegoś takiego, czy jakiejś dotacji. I wy, bo to będzie wymagało jakiegoś zgłoszenia się, jakiegoś działania, żeby to uzyskać, wy to zrobicie i faktycznie dzięki temu no po prostu zwyczajnie skorzystacie. I na koniec mamy fajne, najfajniejsze w sumie chyba stwierdzenie całego tego rozkładu. Lwy, dziewiątka denarów. Widzę, że do końca tego okresu, do końca przyszłego roku, pomimo tych czyhających tutaj różnych Trudności i rzeczy, na które musicie reagować. Moi drodzy, jeżeli weźmiecie pod uwagę te rady, które zostały tutaj rzucone, to Wy do końca przyszłego tego roku będziecie w lepszej sytuacji niż jesteście. Tak? Będziecie widzieli, że jest lepiej, tak zauważalnie lepiej pod względem tego, tych finansów. Wiadomo, nie oznacza to, że od razu będziecie krezusami super bogatymi, ale że no, będzie to sytuacja lepsza niż na przykład jest ona obecnie. Tego Wam jak najbardziej, lwy, życzę i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym czytaniu. Dzięki, pa!